Jesteś tu?
Tak. Uznałam, że pora sprawdzić, co potrafi to cacko.
To nie był wóz waszego ojca? A co Lukas na to?
To też mój samochód. Dream Killers porządnie podkręcą dziś tempo. My też musimy.
Po to tu jesteśmy.
Pamiętaj, jak nam dobrze pójdzie, Liga musi dać nam szansę. Ale bez stresu. Pomogę ci, jeśli ty pomożesz mnie. Kocham ryk tego silnika. Dzięki, staruszku. To się nazywa bryka!
Nie pokonasz mnie znowu!
Wyobraź sobie, że teraz wszystko się zesrało. Hej! Nie uwierzysz, co mi się udało tu znaleźć. Zwolnij, to ci pokażę.
W porządku, słyszę centrala, tu show. Rozumiem, kieruję się do Edgewood Valley. Przyjąłem. Jadę tam.
Chyba mamy towarzystwo.
Ty w żółtym Camaro, zatrzymaj się!
Znowu ten dupek!
Hej, ja cię znam! Zatrzymasz się, czy mam zrobić to za ciebie?
Zmywam się! Przejadę w poprzek trasy!
A co z wyścigiem?
To koniec! Ten gliniarz nie odpuszcza! Możesz mi pomóc?
Pewnie, jesteśmy ekipą.
Dość! Kończymy ten wyścig! Wszyscy rozjechać się!
Zatrzymaj się! Potraktuję cię łagodnie, obiecuję!
Nie mogę znowu utknąć bez wozu!
Musicie się bardziej postarać!
Hej, gdzie jesteś? Nikt nie zabierze tej fury!
Nie każ mi rozwalać tego podwozia!
Może pożyczenie auta taty nie było dobrym pomysłem? Hej! Atakuj ten radiowóz!
Chyba nie wyraziłem się jasno. Zatrzymaj wóz! Wycofaj się!
Wracaj tu, sama nie dam rady!
Zrób tak z tobą!
Zaczęło mu cieknąć z bagażnika!
Nie! Wracaj tu, ty!
Ciekawe, jak się wytłumaczy z tego.
Dzięki! Prawie było po mnie.
Do wszystkich jednostek. Oficer Shaw został unieruchomiony. Sam nie pojedzie. Uważajcie na żółte Camaro.
Czas na nas. Muszę wrócić do garażu. Spotkajmy się jak najszybciej na miejscu.
Walka oddziału pościgowego z rosnącą liczbą kierowców wyścigów ulicznych sięgnęła ubiegłej nocy zenitu. Mieszkańcy miasta ujrzeli niecodzienny widok. Setki banknotów wypełniły nocne niebo, zmuszając oddział pościgowy do postawienia sobie trudnych pytań.
To, co się wydarzyło, było zaplanowane. To jest próba oczernienia mojej jednostki. Dlaczego? Bo jesteśmy skuteczni.
Przyznaję, na niższych biegach stęka. Ale jak już się rozpędzi, <laughs> stary, to pieprzony potwór. Jesteś wściekły.
Myślisz? Mirra jest to.
Słuchaj, powinnam ci powiedzieć, ja na...
No raczej, że powinnaś. Nie miałaś prawa tego robić, Ana. Rozumiesz?
Pójdę już.
Nie.
On był też moim ojcem, wiesz? A gdybyś zapomniał, auto miało służyć do ścigania.
To ma być ściganie?
Było, póki nie zjawił się ten gliniarz.
Robisz to, co robisz. I co? Oni zjawiają się zawsze. Naprawdę chcesz sobie zrujnować życie?
Chcę w końcu coś w życiu osiągnąć. I idzie mi naprawdę dość dobrze.
Dobrze. To jest dobrze? Auto wygląda, jakby rozwalił je jakiś debil. Jakiś debil bez mózgu.
Bardzo ci dziękuję. Nie muszę słuchać wywodów łamagi, który boi się wsiąść za kółko. Ścigamy się! Zadzwoń, jak sobie przypomnisz.
Już wiem, co czuł mój staruszek.
Mogę pomóc?
Dalej. Pomoc się przyda. Potrzebujemy części. O, w mordę.